Cześć, to Agnieszka Kułakowska. Chciałabym Ci wytłumaczyć dzisiaj małą rzecz, co to jest szew nakładany. Jestem w trakcie takiej większej poprawki dopasowania kożucha. To jest sztuczny kożuch, ale wygląda bardzo ładnie, jest w ogóle zszyty, na pewno zamieszczę zdjęcie, szyty na wzór takich starszych kożuchów, takich ze skóry naturalnej. Ten jest dobry materiał, fajnie wygląda, już pewnie był noszony wiele lat, ale już przechodzi na młodsze pokolenie, więc wymaga dopasowania do sylwetki. No i materiał trzyma się świetnie, ale to nie byłaby taka trudność, no jest gruby materiał, w ogóle to, co jest trudność w poprawianiu czy szyciu takich kożuchów, czy kurteczek z takiego nawet sztucznego ze sztucznego kożucha, to jest to, że no, trudno na tym zaznaczyć, jeżeli zszywacie na lewej stronie, powiedzmy tutaj rękaw, tylko rękaw jest zszyty w ten sposób i ten wewnętrzny, i ten środkowy pod pachą szew łączący rękaw jest tak zszywany, więc szyjecie po tej stronie. To jest na tyle jest trudne, że ten puch, to takie futerko z lewej strony może łatwo wcinać się Wam pod igłę, w stopkę, się zakręcać w nitkę jak szyjecie, więc wymaga to uwagi. Natomiast to, o czym chciałam powiedzieć dzisiaj, teraz, to jest to, że w większości całe to futerko, tutaj na dole jeszcze tak jest wykończone, ja mówię, no rzeczywiście on jest tak szyty jak kiedyś takie pewnie w pokoleniu moich rodziców, akurat wtedy były takie kożuszki najbardziej modne. Teraz pewnie są skóry lepiej miękko wyrabiane, kiedyś były takie sztywne jak zbroje, no ale to nie o tym. Dobra, bo zbaczam z tematu. Ale w większości całe to futerko, widzicie, tu jest taka krawędź. Jest to szew nakładany, czyli nie jest zszywany tak, że są dwa szwy, tutaj jest rękaw, dwa szwy i tu jest lewa strona, jest zszycie, zapas szwu. Jest tak naprawdę, już Wam pokazuję, jest jedna część, to jest jakby jedna zapas, to jest centymetr i tu nakładam na to drugą część i z brzegu to około tak 1,5 mm, 2 mm od krawędzi przeszywam. Więc tutaj ja to poprawiam, więc to jest dosyć pracochłonne, ponieważ trzeba dobrze wymierzyć równo i potem to wszystko ponakładać, poprzypinać i szyć po tym. To się wszystko suwa i to też jest trochę uciążliwe, ale druga sprawa jest taka, że jak przygotowujecie, to tak, po pierwsze to musi być równo wykrojone i tutaj, żeby to, bo w żadnym w tym elemencie to nie wystawało ten futerko spod spodem, więc jak widzicie, jak ja przyłożę to w ten sposób, to zaraz to z lewej strony wychodzi, więc trzeba troszeczkę tą krawędź, tu już zaczęłam troszeczkę wycinać, wyciąć tego puchu z lewej strony. Troszeczkę jeszcze więcej tutaj, tu już tam kilka milimetrów z brzegu wycięłam nożyczkami, troszeczkę więcej będę musiała wyciąć, tak, żeby to zrobić, że jak będę przykładać, żeby nic mi tutaj to nie wychodziło, że ja mogę to wsunąć pod tą stronę, przyłożyć, upiąć szpileczką. To akurat to nie skóra naturalna, więc tutaj nic nie widać na prawej stronie, więc to jest normalny materiał. To jest taki jak sztuczny, taka imitacja sztucznego zamszu z futerkiem na lewej stronie, ale na pewno też jest ciepły, ciepły materiał. Więc tutaj będzie trzeba tą krawędź, która będzie na wierzchu, będzie trzeba to futerko wyciąć na brzegu nożyczkami i dopiero to przyłożyć. To jest tak naprawdę no, szew nakładany, że nakłada się tak i czasami się mówi, że coś jest wykończone i są szwy na surowo. Na surowo to znaczy, że ta krawędź nie jest w ogóle obrzucona, to jest tylko przycięty materiał, nie ma tu żadnego wykończenia, to jest to na surowo, plus do tego szwy są nakładane, czyli jest naszyte na wierzchu, jest tylko jeden szew łączony, a pod spodem, już pokazuję, a pod spodem ten zapas szwu to jest to, co tam ten 1 cm został zostawiony, więc to tak wygląda. Z lewej strony to nie ma jakiejś tam większej różnicy, natomiast z prawej strony widać to w ten sposób, że już takie te 2 mm tutaj od stębnowania po wierzchu zostają. Jedynie tu ten rękaw od środka jest zszywany takim normalnym szwem, ale ja mówię, no trzeba będzie jak na lewą stronę przełożyć, więc zaznaczanie, powiedzmy, jakbym nawet zszywała po lewej stronie, byłoby o wiele trudniejsze. Bo spróbujcie zaznaczyć, ile macie obciąć, wiadomo, trzeba będzie na prawej stronie, na ile to zszywać, gdybyście mieli to zaznaczać na tym. <laughs> Tutaj tak naprawdę jak wepniecie szpilkę, to już szpilki nie będzie widać, więc Takie różne miśki pluszowe są bardziej pracochłonne. No wszystko oczywiście, na wszystko jest jakiś sposób i im więcej się szyje, tym się tych sposobów jest więcej. To tak jak mówię, no nawet jak tam ten rękaw będzie też zwężany, tutaj ten szew pod pachą, no to na pewno to będę musiała, nie będę mogła na tym zaznaczyć, po prostu to rękaw rozpruję, tak jak te boki rozpruję, zaznaczę, ile mam ile mam to zwęzić, wytnę ten materiał, a potem zrobię sobie założenie, że szwy będą miały 1,5 centymetra, więc tyle wytnę, tyle później na 1,5 centymetra zszyję, bo naprawdę no, na tym nie zaznaczysz. I tak naprawdę włos raz w jedną stronę się układa, raz w drugą i na tym się nie da zaznaczyć, po prostu trzeba założyć, że już jakieś szwy, jakąś szerokość mam. No więc tutaj w sumie nawet jest łatwiej i nie łatwiej, bo tak naprawdę musiałam wyciąć zwężany ten kożuszek. Musiałam zaznaczyć, ile obcinam, później to nakładać, upinać i żeby to równo szło i się to wszystko trzymało, więc tak to wygląda, ale polecam, żeby robić wszelkie poprawki sezon do przodu. Jak jest jesień, wrzesień się zaczyna, to żeby nie szyć zimowych ubrań w grudniu przed świętami, żeby gdzieś tam się wystroić i pokazać się rodzinie, tylko robić to z wyprzedzeniem, na przykład koniec września, październik, listopad to już, jak wiecie, może być już śnieg, więc nie dajcie się zaskoczyć jak drogowcy zimą, nagłym atakiem zimy, więc można wszystko przygotować dużo, dużo wcześniej. Jak masz pytania, to pisz do mnie, masz z czymś kłopoty. Jak chcesz na przykład stacjonarnie w Warszawie na jakieś konsultacje krawieckie, na lekcje szycia, czegoś Ci brakuje, nie wiesz jak ruszyć, uczysz się albo szyjesz, ale czegoś Ci brakuje, brakuje Ci takiej praktycznej wiedzy, takich tipów krawieckich, to zapraszam do mnie. Chętnie udzielę Ci takich lekcji i na pewno ruszysz do przodu, bo na pewno z tego, co z mojego doświadczenia, to już zauważyłam, że takie indywidualne lekcje to potrafią tak pchnąć te wszystkie umiejętności krawieckie do przodu, że no, taki kurs zbiorowy szycia tego, co wszyscy, to Tobie tego to nie da. No ale dzisiaj było o tym kożuszku, o szwie nakładanym, o wykończeniu na surowo, więc to na tyle. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Pozdrawiam Was serdecznie i kreatywnego szycia życzę. Pozdrawiam, Aga.